XIII wiek jest pamiętany jako czas, w którym Mongołowie podbili ogromne obszary Eurazji. Czyngis-chan i jego potomkowie podbili Azję Środkową, Wschodnią i Zachodnią oraz Europę Wschodnią. Wnuk Czyngis-chana, Batu, dokonał śmiertelnego marszu przez Europę, niszcząc armię i terytoria księstw rosyjskich, królestw polskich i węgierskich. Europejscy władcy byli zaniepokojeni perspektywą możliwego podboju przez Mongołów, więc postanowili jako pierwsi nawiązać kontakty dyplomatyczne i lepiej zbadać potencjalnego wroga. Europejczycy byli również zainteresowani Mongołami jako sojusznikami w walce z muzułmańskimi państwami Bliskiego Wschodu. Mongołowie byli również postrzegani jako potencjalni przyszli chrześcijanie ze względu na ich tolerancję religijną i upadek tradycyjnych religii. To właśnie doprowadziło do podróży pierwszych misjonarzy dyplomatycznych Giovanniego da Carpini i Guillaume de Rubruck. Mnisi ci odwiedzili Azję Zachodnią i Środkową, ale ich plany dyplomatyczne nie powiodły się. Niemniej przywieźli do Europy różne relacje o ziemiach i skarbach Chin, Azji Środkowej i Persji. Ich opowieści podsyciły żądzę wędrówek młodego weneckiego kupca Marco Polo. W 1272 roku wyruszył on w podróż na wschód wraz ze swoim wujem i ojcem, którzy mieli już za sobą podobne doświadczenia. Marco Polo odwiedził Palestynę, Imperium Trapezun, Zakaukazie, Bagdad, Persję, przemierzył gorące pustynie i surowe pasma górskie Azji Środkowej, a także odwiedził dawną mongolską stolicę Karakoram i rezydencję Kubilaj Kana w Chengdu. Według samego Marco, mongolski władca polubił Wenecjanina, podarował mu prezenty i uczynił go swoim asystentem i gubernatorem chińskiego miasta Yangzhou. Później Polo zdołał uzyskać pozwolenie od mongolskiego chana na kontynuowanie swojej podróży. Odwiedził miasta południowych Chin i Birmy. Następnie Marco wsiadł na statek, opłynął Azję Południowo-Wschodnią i Indię, a po 20 latach podróży wrócił do domu z bagażem przypraw i orientalnej biżuterii. Niektórzy współcześni historycy uważają jego przesadzone opowieści za fikcję, ale to właśnie one dały średniowiecznym Europejczykom wyobrażenie o bajecznych bogactwach Indii i Chin.
Na początku ery odkryć portugalscy żeglarze odnosili szczególne sukcesy. Portugalscy odkrywcy prowadzeni przez Vasco da Gamę, Pedro Cabrala i Fernandesa Lavradora otworzyli szlaki morskie do Indii, Brazylii i na Półwysep Labrador. Portugalia była najbardziej aktywna w kolonizacji Azji Południowej i Południowo-Wschodniej. Najpierw Portugalczycy założyli swoje faktorie handlowe w Calicut i Kochi, a następnie zaczęli budować dodatkowe fortyfikacje. Alfonso de Albuquerque wyróżniał się niezwykłą inicjatywą i jednoczesnym okrucieństwem. Jego pierwsza samodzielna wyprawa wojskowa miała miejsce w 1507 roku. Podczas tej kampanii zbadał wybrzeża Zatoki Perskiej i podbił Muskat oraz Omrus. Kroki te były konieczne, aby osłabić handel Persji z państwami indyjskimi i uzyskać monopol na europejskim rynku przypraw. Alfons został później gubernatorem portugalskich Indii i zdobył Calicut oraz Goa. Wkrótce Portugalczycy pod jego przywództwem zdobyli również Malakkę. Kampanie te stworzyły warunki wstępne dla dalszej eksploracji i kolonizacji Moluków przez Portugalczyków, a także nawiązania więzi handlowych z Chinami i Japonią. Ponadto działania Albuquerque pomogły stworzyć portugalskie imperium kolonialne. Po podboju Ameryki Środkowej i państwa Inków hiszpańskie imperium kolonialne wpadło na pomysł transportu przypraw do Europy przez Ocean Spokojny i Atlantycki. Jednym z pierwszych żeglarzy, którzy znaleźli bezpieczną i wygodną trasę z Nowej Hiszpanii do Moluków, był kuzyn Hernana Corteza, Alvaro de Saavedra Ceron. Jego ekspedycje zmagały się jednak z epidemią szkorbutu, sztormami i zdradzieckimi prądami podwodnymi. Największe zagrożenie stanowili wrogo nastawieni Portugalczycy, którzy w tym czasie dominowali na morzach Azji Południowo-Wschodniej. Aby uzyskać dostęp do źródeł przypraw, hiszpański król Filip II postanowił przejąć i skolonizować tę ziemię. W tym celu w 1564 roku hiszpańska ekspedycja dowodzona przez Andresa de Urdanete i Miguela Lopeza de Legazpi wyruszyła z dzisiejszego Meksyku i dotarła na wyspę Cebu w kwietniu następnego roku. Tam Hiszpanie założyli fort i misję kościelną, a same wyspy zostały nazwane Filipinami na cześć ówczesnego króla Hiszpanii. Później ekspedycja została podzielona. Część żeglarzy wróciła do Nowej Hiszpanii z Andresem de Urdaneta po posiłki, podczas gdy druga część skolonizowała wyspę i walczyła z chińskimi piratami. Hiszpańscy konkwistadorzy podbili inne wyspy Filipin, a na jednej z nich założyli przyszłą stolicę Filipin, Manilę.
Wyprawy Saavedry, Andresa de Urdanety i Legaspiego pozwoliły Hiszpanom skolonizować ziemię w Azji Południowo-Wschodniej i położyć kres portugalskiemu monopolowi na handel azjatyckimi przyprawami. To znacznie osłabiło Portugalię, tak bardzo, że Hiszpania była później w stanie przejąć ją w wyniku kryzysu dynastycznego. Dwie podróże Krzysztofa Kolumba, który dotarł do Wysp Karaibskich i pomylił je z wybrzeżami Chin i Indii, ożywiły europejską eksplorację nieznanych terytoriów. Ponieważ zachodnie i południowe szlaki na wschód zostały zmonopolizowane przez Hiszpanię i Portugalię na mocy traktatu z Tordesillas, angielscy i francuscy żeglarze zostali zmuszeni do poszukiwania innych dróg. Aby uniknąć spotkania z potężniejszymi hiszpańskimi i portugalskimi armadami na morzach tropikalnych, odkrywcy z tych krajów początkowo wybrali północno-zachodnią trasę do Indii i Chin. Podobnie jak w przypadku Kolumba, wyprawy te były często prowadzone przez emigrantów z Włoch. Jednym z nich był Giovanni Cabote, genueński kupiec i żeglarz. Podróżował on po Bliskim Wschodzie, a nawet odwiedził Mekkę, aby dowiedzieć się więcej o przyprawach od arabskich handlarzy. W 1494 roku Cabot wyemigrował do Anglii, gdzie mówiono na niego John Cabot. Na wieść o odkryciu Kolumba kupcy z Bristolu z pomocą króla Anglii Henryka VII wysłali ekspedycję dowodzoną przez Johna Cabota. 20 maja 1497 roku John na czele małego statku Matthew z zaledwie 18 członkami załogi popłynął na zachód, starając się nie płynąć na południe od 50. równoleżnika. 5 tygodni później Cabot dotarł do północnego krańca Nowej Fundlandii. Wylądował na wybrzeżu i ogłosił ziemię własnością króla Anglii. Następnie zbadał wschodnie wybrzeża Nowej Fundlandii i odkrył rozległy obszar wodny, który zadziwił podróżników kolosalną liczbą ryb. Po powrocie do Anglii Cabot poinformował o odkrytych przez siebie łowiskach i o tym, że odwiedził Chiny. Henryk VII nagrodził go 10 funtami szterlingami i wyznaczył dożywotnią roczną wypłatę w wysokości 20 funtów. Na początku maja 1498 roku druga wyprawa dowodzona przez Cabota wyruszyła z Bristolu z flotą 5 statków. Uważa się, że John zmarł podczas podróży, a jego syn Sebastian przejął dowództwo.
Istnieje jeszcze mniej informacji o tej wyprawie niż o poprzedniej. Z późniejszej korespondencji wiadomo z grubsza, że brytyjskie statki dotarły do stałego lądu Ameryki Północnej w 1498 roku i kontynuowały podróż wzdłuż jej wschodniego wybrzeża daleko na południowy zachód. Sebastian Cabot powrócił do Anglii w tym samym roku 1498. Z hiszpańskich źródeł wiemy, że druga wyprawa Cabota odniosła pewien sukces geograficzny. Mapa Juana La Cosy pokazuje długą linię brzegową na północ od Espanioli i Kuby, a obszar morski na południe od Nowej Fundlandii jest oznaczony jako morze odkryte przez Anglików. Rejsy Johna i Sebastiana Cabotów, które odbywały się pod angielskimi banderami, rozpoczęły erę angielskich wypraw i dalszej kolonizacji Ameryki Północnej. Należy zauważyć, że ze względu na sprzeczne informacje w źródłach pierwotnych, historycy nie mają jednego poglądu na życie i podróże Cabota. Florencki nawigator Amerigo Vespucci wniósł znaczący wkład w eksplorację Nowego Świata. Początkowo zorganizował trzecią podróż Krzysztofa Kolumba. Po raz pierwszy wypłynął jako część hiszpańskiej ekspedycji dowodzonej przez Alonso de Ojeda. Podczas tej podróży zbadał wybrzeża Ameryki Południowej na Morzu Karaibskim, zbadał północne wybrzeże Surinamu i współczesnej Wenezueli. Później Amerigo dołączył do służby króla Portugalii Manuela I. Podczas kilku portugalskich wypraw Vespucci odwiedził wybrzeża współczesnej Brazylii, opisując szczegółowo lokalną geografię, florę i faunę. Dopiero pod koniec swoich podróży Amerigo udał się pod własnym dowództwem do wybrzeży Ameryki Południowej. To właśnie Vespucci był jednym z pierwszych, którzy bronili idei, że otwarte ziemie były nową częścią świata, a nie Indiami czy Chinami. Po fali nowych odkryć hiszpańskich i portugalskich nawigatorów większość ówczesnych geografów poparła ten pogląd, a z inicjatywy niemieckiego kartografa Waldseemüllera ta część świata została nazwana na cześć Amerigo – Ameryką. W pierwszej połowie XVI wieku Franciszek I wstąpił na tron francuski. Jego ambicje podboju rozciągały się od Włoch po Nowy Świat. Francuski król hojnie finansował podróże żeglarzy badających wybrzeża Ameryki.
W 1523 roku Franciszek ułatwił podróż Giovanniego de Verrazzano, florenckiego żeglarza, który służył Francuzom. W następnym roku ekspedycja dowodzona przez Verrazzano dotarła do wybrzeży dzisiejszych Stanów Zjednoczonych, a później zbadała Antyle na Karaibach. Kolejnym słynnym francuskim odkrywcą tej epoki był Jacques Cartier, który podczas swojej pierwszej podróży zbadał Nową Fundlandię i wybrzeża Zatoki Świętego Wawrzyńca. Celem francuskich żeglarzy było odkrycie północno-wschodniej drogi do Chin oraz poszukiwanie złota i innych kosztowności. Podczas tej podróży francuscy podróżnicy nawiązali kontakty handlowe z lokalnymi Indianami Micmacu i Beothuk, a Cartier ogłosił tę ziemię własnością francuskiego króla. Ponadto Francuzi pojmali i przywieźli do domu synów wodza jednego z przybrzeżnych plemion Irokezów. Podczas swojej drugiej podróży do Ameryki Północnej Cartier wypłynął z trzema statkami i 110 członkami załogi. Zabrał również dwóch Indian schwytanych podczas pierwszej podróży. Służyli oni jako przewodnicy i tłumacze. Wyprawa podróżowała wzdłuż rzeki Świętego Wawrzyńca, badając jej brzegi i wyspy. Jacques Cartier odwiedził wioskę Irokezów Stadacona i zbadał wyspę, którą nazwał Montreal. Ponadto Francuzi napotkali na swej drodze indiańską wioskę i zapytali jej mieszkańców o nazwę lądu. Ze względu na barierę językową miejscowi źle zrozumieli pytanie i odpowiedzieli Kanata, co w ich języku oznaczało wioska. Francuscy koloniści przypisali tę nazwę całemu terytorium przyszłej Kanady. Cartier spędził zimę w Stadacon, gdzie wielu jego ludzi zachorowało na szkorbut. Wyzdrowieli po tym, jak Indianie doradzili im picie dżemu zrobionego z igieł i kory drzew iglastych, które zawierają witaminę C. W maju 1536 roku Cartier powrócił do Francji, zabierając ze sobą kilku Irokezów. Celem trzeciej podróży Cartiera było założenie francuskiej kolonii, więc jego załoga była liczniejsza – 5 statków i, według niektórych źródeł, prawie 800 osób. Francuzom udało się założyć kolonię w pobliżu współczesnego miasta Quebec. Zebrali lokalne klejnoty. Jednak złoto i diamenty, jak sądzili koloniści, okazały się złożami pirytu i kwarcu. Ze względu na surowe zimy, szkorbut i regularne konflikty z Irokezami, Francuzi nie byli w stanie zdobyć przyczółka na dłużej, więc osada wkrótce podupadła. Rejsy Verrazzano i Cartiera przyczyniły się do dalszej francuskiej kolonizacji przyszłej wschodniej Kanady i niektórych wysp karaibskich.
W XVIII wieku wszystkie części świata zostały pochłonięte przez niepowstrzymaną brytyjską ekspansję, która nie byłaby możliwa bez wypraw odkrywczych. Najwybitniejszym nawigatorem w tym czasie był syn zubożałego rolnika i przyszła ofiara ekstrawaganckich upodobań gastronomicznych aborygenów, James Cook. W 1768 roku James Cook w randze porucznika na czele Endeavour wyruszył na pierwsze opłynięcie południowego Pacyfiku. Najpierw dotarł do Nowej Zelandii i badał jej wybrzeże przez ponad 3 miesiące, odkrywając, że są to dwie duże wyspy oddzielone cieśniną, którą później nazwano jego imieniem. Następnie Cook udał się na wschodnie wybrzeże Australii, stając się pierwszym Europejczykiem, który zbadał ten obszar. James sporządził mapę tego terytorium i ogłosił je własnością korony brytyjskiej. Cook był również pierwszym odkrywcą wielkiej rafy koralowej, choć jego odkrycie tego naturalnego piękna spowodowało naruszenie i dalsze trudności dla podróżników. Cook i jego zespół udali się następnie na Jawę, opłynęli przylądek Dobrej Nadziei i wrócili do domu. Drugie opłynięcie świata przez Cooka miało miejsce w latach 1772-1775 i miało na celu zbadanie Nowej Zelandii i południowego kontynentu Antarktydy. W styczniu 1773 roku James Cook został pierwszym nawigatorem w historii, który przekroczył koło podbiegunowe, ale nigdy nie dotarł do wybrzeży Antarktydy. James był całkiem blisko, ale porzucił ten pomysł ze względu na dużą liczbę niebezpiecznych gór lodowych. Decydując, że istnienie południowego kontynentu było fikcją, kapitan Cook powrócił i w 1774 roku odkrył kilka kolejnych wysp na Oceanie Spokojnym. Celem trzeciego opłynięcia kuli ziemskiej przez Cooka w latach 1776-1780 było zbadanie przejścia północno-zachodniego przez Ocean Arktyczny i znalezienie nowych miejsc na kolonie. James odkrył kilka wysp na północnym Pacyfiku, w tym Wyspy Hawajskie. Ekspedycja skierowała się na północ do cieśniny Beringa, ale napotkała lód, więc musiała wrócić na Hawaje. Kapitan planował spędzić tam zimę, a następnie kontynuować wyprawę. James Cook zginął jednak w walce z miejscową ludnością.
Tubylcy poćwiartowali jego ciało i oddali je dopiero po użyciu siły przez Brytyjczyków. Słynny kapitan został pochowany na morzu, a jego ekspedycja powróciła do Wielkiej Brytanii w październiku 1780 roku. Jego podróże pozwoliły Europejczykom lepiej zrozumieć położenie Australii i wysp Oceanii, a także położyły podwaliny pod późniejszą brytyjską kolonizację tej części świata.